Więc chodź, zaczynamy rewię, tutaj bez królewie, tu kantana z nami tańczy się do rana tu. Życie tak nie boli, kocha się to boli, pije się to szybki, to nie wstyd.
Po poniedziałku następuje środa albo niedziela, ale z całą pewnością nie wtorek. Życie roztrwaniamy na żarty. Żart, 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 żart. Żart, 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 żart.
Znajdzie miejsce krecik, to jest to krecik, to jest to, to jest to krecik.
Twoje siostry będą miały dzieci.
Nie.
Choć się pali, choć się pali, biorę wszystko na różowo.
Czyli trzy wnuczki, jeden wnuczek. Albo dwoje wnucząt i dwoje wnuczek.
Albo trzech wnuczków.
Wystarczy! Powiem wprost.
A w nim serduszko wybije to bije. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum, bum.